Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie vlog życiowy. W tym vlogu życiowym to opowiem wam, że nic ciekawego się nie wydarzyło się w moim życiu. No trochę, ale nie aż tak dużo, że trzeba opowiadać. No. Już po kawy wypiłem, to dopiero się obudziłem, bo po poprzednim filmiku to byłem taki jest zaspany. No, a teraz jest git. Kurwa, czekacie. No, jestem z wami już z powrotem. Znowu kawkę muszę wypić. No, przez te papugi to już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, no. Co w moim życiu się wydarzyło, no to tak nie za bardzo. Mianowicie trochę się odnowił kontakt z pierwszą, tak na krótką chwilę. Nie myślcie, że coś było, ale nie. Z starą koleżanką, no. Miałem problem, to tam się spotkałem, ale nasza znajomość znowu się skończyła, znowu jest lip. Dosłownie jak z moją byłą, o taką może usiądę, bo będzie lepiej słychać mnie w kamerze. No, znowu jest lip, bo zerwały ze mną no, znajomość, to my się kolegowali. Ze względu na to, że się zadaje się, że koleguje z jej byłym. No. Co dziewczyny mają do siebie, że po prostu jak coś im nie pasuje, to co z tego, to już. A widać, że już kończą związki, kończą przyjaźnie, kończą wszystko. Po prostu już masakra. No. Ale tam ja za bardzo się nie przyjąłem. No, smutno było, bo jakby był dalej z nią się kolegował, no to może coś tam po dłuższej chwili by było. Ale też wątpię, bo ona już jest zajęta, także trochę lipa. No, także to jakiś tam no, smutek w tym miesiącu znowu się pojawił, bo w lipcu to była tragedia, sami wiecie. No, w sierpniu to wszystko przeżywałem, ale teraz to tak już w miarę. No ale cud się stał, że moja dawna przyjaciółka się odezwała. Mianowicie po 2 latach.
No, dosłownie po 2 latach się odezwała. Ja już myślałem, że już kontakt RIP, że już auf Wiedersehen, że znamy, że już, wiecie, już koniec, że ma swoje życie, ma tam swoje sprawy, swoje życie tam sobie tam ufunduje. Ale po 2 latach napisała do mnie na mesie, czy chcę się spotkać. Ja takie oczy. Kurwa. Po 2 latach dopiero się odezwała. Myślę, jasne, pierwsze tam nie miałem czasu, tam tego, ale jakoś przyszła, odwiedziła mnie. No. Się zapytałem, jak na długo zostaje w Białymstoku, bo ja myślałem, że to tam tylko na chwilę, wiecie, jak chyba było 2 lata temu, że w Białymstoku było tylko na chwilę, później znowu pojechała tam poza Białystok, no, na swoje gniazdo, jak to się mówi. I myślałem, że tylko na chwilę przyjechała, ale to się okazało, że na stałe. Że w Białymstoku zostaje na zawsze. No. Więc cóż, takie to o. Cóż, no i dość często mnie odwiedza, no, odwiedza. Często się widzimy, tak mówię, to nie. No ale też jest trochę minus w moim życiu, bo wiecie, jak ja nie mam pracy, a tylko jedna osoba pracuje i tylko jeden zysk jest, no to jest ciul nerwowo. Że tak powiem, bardzo nerwowo, bo coś kupić, coś tego, to już jest wielki problem. No, wiadomo z czym. I ja już założyłem, że 2 lata temu, czy 3 lata temu, nawet przez tą pandemię, jakiej nie było w ogóle, rok 2019, jak nie było tej pandemii, to kurde, wszystko było tanie, nawet jeszcze tańsze, bo promocje dawali, żeby tylko wykupić ten produkt i dać nowy. To było tak tanio, że teraz to jest po prostu masakra. I wiem, że tam było odcinek o tej inflacji i temu w ogóle, ale cały czas się o tym mówi. No i wcześniej za te parę złotych to się kupiło do jedzenia, zapłaciło się rachunki i jeszcze zostawało.
Jeszcze zostawało, jeszcze człowiek mógł sobie pozwolić na małe co nieco. Iść tam gdzieś na miasto damy, nie? A teraz to ledwo to na rachunki i na jedzenie trafi. Ledwo. No. I temu ja tak mocno się angażuję w roboty, no i w rodzinę, no. Bo chciała pomagać rodzinie, nie? Bo jak ja patrzę na tą sytuację finansową, to jest po prostu masakra. I to nie z mojej winy, czy tam z czyjejś, tylko po prostu przez ten nasz głupi rząd. Że tak po prostu ceny wyjebał w kosmos. I to nie przez wojnę i teraz na jeśli ma wrócić z COVID, to jest jakieś podwyżki podniosą. I do czego ta Polska prowadzi? Żeby ludzie zdychali z głodu? Albo Polscy kraść? Albo nie wiem, co jeszcze będą kombinować, żeby mieć pieniądze. No po prostu zastanówcie się rząd, bo to nie idzie w dobrym kierunku. Postawcie się na miejscu tych biednych ludzi, którzy tylko zapłacą za rachunki, kupią coś tam pół bochenka chleba i to wszystko. No. I to wszystko. A jak nie będą mieli za co kupić jedzenie, to po prostu umrą z głodu. A teraz idzie sezon zimowy. Idzie sezon zimowy. To na węgla 3000 zł. Co z tego, że wydacie podatek na te 3000 zł? Skoro może zabraknąć węgla, skoro może zabraknąć drewna, bo będzie tak drogo, że ludziom nie będzie w stanie kupić. No. I tyle. Po prostu masakra, no. I dlatego ja szukam roboty, żeby to jakoś to unormować, chociaż i tak będzie ciężko, ale już trochę lepiej. Już trochę lepiej. No. Także cóż. No. To byłoby tyle na tym vlogu. Życzę trochę się rozgadałem o tej podwyżce, ale to no nic na to nie poradzę, bo to chyba każdego wkurza. No. Takie to moje życie wygląda, no. Trochę nerwowo przez tą sytuację i inflację, no bo trochę nerwowo jest, no. A szczególnie, że teraz jest taka pogoda depresyjna, że po prostu dla człowieka nic się nie chce.
No, już ja wam nie zanudzam, bo i tak pewnie nikt nie dotrzymał do końca. Jeśli dotrzymacie do końca, to napiszcie: wytrwałem twój odcinek marudzenie. No. Standardowo łapa w górę, subskrypcja, kto mnie nie subskrybuje, dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia, komentarz, żeby wiedział, że wy żyjecie. Trzymajcie się ciepło. Nara.